Ale przyjemnie grzeje. Będę miała ładną opaleniznę. Tyle wystarczy. Nie chcę się spiec. Ach, pora się zrelaksować. Gdzie to słońce?
Hej! Ach! Nie zauważyłem cię. Sorka. Mogę?
Tak.
Nie lubię, jak boli. Muszę się cały spryskać. Skończył się? Wow, sporo tego ma. Trzeba pokryć całe ciało. Buteleczka numer trzy. Jeszcze paluszki. Nie zapominajmy o łokciach. Prawie koniec. Bicki też. Chyba wystarczy. Na razie, Betty. Dzięki.
Nakładamy ponownie. Halo? Puste? Dobrze, że mam więcej. Poprawka. Miałam. Ile on tego zużył? Ech. Jeśli podstawię to równanie, otrzymam wynik.
O, hej Betty, co tam?
E, co jest? Oparł się na mojej głowie? Ej, to moja głowa, koleś! Ech, brak wychowania. Nie cierpię być tak traktowana. Wszystko przez ten mój nieszczęsny wzrost. Hej, chyba mam pomysł. Będę potrzebować kilku kolorowych kredek. Nakładam na nie klej i przyklejam do opaski. Idealnie. Spryskam jeszcze złotem. To powinno rozwiązać problem. Okej, pora ją przetestować. Dobra, niech spróbuję teraz się o mnie oprzeć. Ta opaska wszystko załatwi.
Ała! Co jest? Co ty masz na głowie?
To cię nauczy dobrych manier. Zgadza się, wygrała. Ja z przodu. Prowadzisz, Steven?
Ale razi? O tak.
Mnie w sumie też. Co jest? Wciąż mnie razi. Po prostu zamknę oczy. Kurczę, dusi mnie. Przecież nie jestem aż tak niska.
Gotowa? Dotarliśmy, Betty. Mam nadzieję, że dobrze zjem. Betty raczej nie myśli o jedzeniu.
Przydałby się jakiś krem. Strasznie piecze.
Wow, gdzie ty się wybierasz? Bo ja wiem, może na wycieczkę? Londyn? Nie wierzę! Ekstra! No, będzie super! A, lecisz beze mnie, rozumiem. Muszę się tylko spakować. Hmm, która lepsza? Niebieska czy czerwona? Nigdy nie byłam w Londynie. Wiesz co? Wezmę obie. Problem z głowy. Proszę, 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 weź mnie ze sobą. Eee, no nie wiem. Mam tylko jeden bilet. Myślisz o tym samym, co ja? Dawaj. Otworzę tylko walizkę. Okej, właź do środka. Dobrze, że jestem niska, inaczej bym się tu nie zmieściła. Super. Nic cię nie uwiera? Okej, włożę jeszcze kilka ubrań. Będzie ci cieplej. I zamykamy. Wszystko się pięknie zmieściło. Uff, udało się. Wow, znacznie cięższa niż się spodziewałam. Mam nadzieję, że mi tam nie zejdzie. Muszę być bardzo ostrożna. I lecimy do Londynu. Och, ale ciężka. Okej, pora ją stąd wyciągnąć. Ale długi ten zamek. Gotowe! Witaj w Londynie, Sofia. A, darmowa wycieczka! Waniliowe latte już się robi. Hej, mogę prosić? Dzień dobry. Kawkę poproszę. Świeżo zrobiona. Proszę. Posprzątam tu trochę. Mogę już zamówić? Słyszycie to? Chyba tabletki mi się skończyły. Ha? Och! Nie zauważyłam cię. Poproszę kawę. Oczywiście. Już nalewam. Dziękuję. Ale z ciebie słodka dziewczynka. Wystarczy! Hej, co to takie małe? Miłego dnia, skarbeńku. Zapraszam do kącika zabaw. Masz ochotę? Dlaczego nikt nie bierze mnie na poważnie? Z czego on się śmieje? Pobawię się z tobą.
Lubisz zwierzątka? Czekają, aż je przytulisz.
Tam stoi i w dodatku sam.
Co by tu jutro porobić?
Podejdę do niego. Trzymaj kciuki. Hej, fajna ta piosenka, co? Aż nóżka tupie. Dobrze, wybrała najlepsze ruchy.
Eee, sorry, muszę być gdzieś indziej.
Och, poszedł sobie. Niech to. Nie podobał mu się mój taniec. Nie rozumiem. Nawet to mu pokazałam. O, ale cuchnie. I jeszcze mi przed twarzą macha. To powinno pomóc. Wsunę to tylko w opaskę i założę jak przyłbicę. Och, e, fajna maska. Dobra, na czym to ja? Jak mógł na to nie polecieć?
Mmm, cukierki, jakie pyszne. Ała, co to było? Mój ząb! Co się dzieje? Uuu, czy jest źle? Tak, ale się nie uśmiechaj. Wiem, za mną. Do środka. Ale... To będzie dobre. Będzie bolało okropnie. Nie, w życiu. Boisz się? Właź! Dorośnij wreszcie, dasz radę. Nie zmusisz mnie. Ach tak, no to patrz. Proszę mnie nie krzywdzić. To prosty zabieg. Otwieramy szeroko. Na razie. Wracaj tu. O, o. Nigdzie nie idziesz. Chwilę, to już koniec? O, pan jest cudotwórcą. Nie ma za co. To przerażające. To dla ciebie i dla ciebie. To dziś jest sprawdzian? Wiedziałaś o nim? Nie znamy go. Powodzenia, przyda się. Czekaj, zostawił odpowiedzi na biurku. Prawie mam. Oto i one. Cii. Przykryję je włosami. Hmm. O, telefon, nie ściągajcie. Cześć, mamusiu. W końcu wyszedł. Spisujemy. Zaliczymy to. Szybko! S O R wraca. Zatrzymam go.
Drzwi się zacięły. Wpuśćcie mnie! Szybko, spisuj odpowiedzi. Dobra. Już kończę. Okej, skończyłam. Otworzę drzwi. Aha! O nie, dzwonek. Świetny sprawdzian. Bardzo ciekawy. Łatwizna. Wiem. A, mamo, ratuj!
Rozumiem. To kto chciałby podejść do tablicy i to rozwiązać? Sofia, zapraszam.
Tak, wybrała ją, nie mnie.
Proszę rozwiązać to równanie.
E, wow, ale ona to wysoko zapisała. Może się rozciągnę. Albo podskoczę. <laughs> Nie może dosięgnąć do równania. Ale jaja nie wytrzymam. Nic z tego, nie dam rady.
Wracaj na miejsce i proszę mi oddać kredę. Zawiodłam się na tobie. Dobrze, to może ktoś inny. Betty, zapraszam.
Zaraz, ja? Ale, ale... dobrze. Haha, masz za swoje.
Świetnie. Proszę rozwiązać to równanie.
Ojej, nie ma szans, żebym to rozwiązała. Zmażę tylko te bazgroły. Dlaczego też nie jestem niska? Wow, widać, że się tam męczy. Wzrost jednak nie pomaga. Hej, mam pomysł. Wezmę tylko kolorową laskę kleju i oczywiście pistolet. Okej, wkładamy i czekamy, aż się nagrzeje. Dobrze, chyba już. To do roboty. Zacznę od narysowania koła. Następnie je wypełnię, powoli i dokładnie. Dobrze, teraz wystarczy przełamać to w pół. Super, wyszło tak jak planowałam. Włożę je szybko do butów pod pięty. I w ten oto sposób dodałam sobie kilka centymetrów wzrostu.
Betty, widzę, że pojęcia nie masz, jak to rozwiązać.
Proszę pani, czy mogłabym jeszcze raz spróbować?
Sofia, jesteś pewna?
Tak, znam odpowiedź.
Dobrze, weź kredę. I życzę powodzenia.
Te obcasy z kleju zdają egzamin. Mogę rozwiązać równanie. Skończyłam.
Wow, wspaniale! To poprawna odpowiedź. Dziękuję. Świetnie.
Wspaniała kąpiel. A teraz pielęgnacja. Szybko wysuszę włosy. Od razu lepiej. Jak to zrobiłaś? Też tak chcę. Uważaj. Hej, to nie działa.
Mało brakowało. Niepotrzebnie się cieszyłam. Ups, uderzyłam cię? Weź lepiej to. Dobry pomysł. Od razu lepiej. Jeszcze tylko chwila. Skończyłam szkołę. Hej, taka śpiąca. Nie płaczcie, maluszki, już dobrze. Mamusia tu jest. Pamiętam, jak byłam w twoim wieku. Mówiłaś coś? W końcu wysuszyłam włosy. Wow, co za impreza. Cześć, jesteśmy. Przepuścicie mnie? Żyjesz tam na dole? Uwaga, auć! Gdzie z łokciami? Chodźmy tam. Hej, chcecie zagrać w grę? Trzeba wyjąć jabłko zębami. Ja pierwszy. To proste. Wasza kolej. Uda mi się? Spróbuj. To trudniejsze niż sądziłam. Mam. Oj. Teraz. Włosy mi nie przeszkadzają. To denerwujące. Nie dam rady. Niech pomyślę. Wiem. Obracaj się. Świetny pomysł. Dalej. Nieźle, co? Teraz do tyłu. I związujemy gumką. Tada! Jak elegancko! Czemu na to nie wpadłam? Twoja kolej. Nie dosięgnę. A teraz? Moje plecy. Nie mogę. To tylko gra. Weź sobie. Wygrałyśmy? Tak! Juhu!
Chciał? Beznadziejnie, nie? Ej, poczekaj. Auć! Znowu? A! Uch. Tym razem nie przywalę w futrynę. Haha, i co? Mówiłam? Ach. I hop! Ma się tę moc w nuziach. Chwilunia? Czy ja widziałam słodycze? Ach, tak blisko. Ach, podstawię sobie krzesło. Serio? Czemu jestem taka niska? Teraz się uda. Powoli. O nie, grunt mi się chwieje. Tylko nie to! Lecę! Aaa!
Co to za łomot?
Ewa! O, Rosie, pomóż mi! Uff. Co tu się stało? Och, nie ma sprawy. O te słodycze chodziło? Dzięki! Za twoją pomoc.
Zapowiada się wspaniały wieczór. Muszę się przygotować. Przebiorę się. A ja się pomaluję. Lustro jest za wysoko. Coś nie tak? Pomogę ci, nie martw się. Co? Weź to. Dzięki, tego potrzebowałam. Hmm, zrobię sobie loki. Będę mieć piękne włosy. To powinno wystarczyć. Czemu są proste? Gotowa? I co? Musimy iść. Chcę zakręcić włosy, ale nic z tego. Idź sama, przyjdę później. Skoro tak mówisz... Dobra, zaraz was zakręcę. Koniec żartów. To musi działać. Przynajmniej nie muszę chodzić na siłkę. Wow, ale było fajnie. Chciałam tylko ładnie wyglądać. Nieudany wieczór. A, nie znoszę tego. To ja pójdę spać. Dobrze, że już po lekcjach. Uuu, zdjęcia! Jesteśmy boskie! Co to? Cześć, mogę z wami? Serio? Chyba śnisz. Halo! Co to za głosy? Ja chcę być na zdjęciu. E, dobra. To wystarczy. Nie, nie, nie ma mnie na żadnym? Spróbujmy inaczej. Od razu lepiej. Ucięło mi głowę. Mam pomysł. Wezmę książki. Stań na nich. Wow, jak wysoko. O-o. Udało się choć jedno? Nie ruszaj się.
O, ach tak. Gotowe na imprezkę. Dzisiaj polecimy na grubo.
Taka jesteś pewna, kurdupelko? Trochę ci brakuje, widzisz?
Proszę. Chyba nie cię pan, żebym się rozpłakała.
O, jakie oczyska! Nie.
Może coś słodkiego. Takie czekoladowe.
Czekoladowy batonik?
Dobra. Hej, co to jest?
He?
Takie straszne.
Ej, nie przeginaj, krasnalu!
To niesprawiedliwe. Nie wpuści mnie. Hmm, niech pomyślę. Wejdziesz pod spódnicę?
Spróbujmy. A jak? Okej, gotowa. Dobry. Jedna osoba. Udało się. Uważaj, świecie. Impra właśnie się zaczęła. Okej, czysto. Nieźle! I to się nazywa współpraca.
Hej, co tam? No cześć, spoko. Auć, czemu to takie niskie? Straszna niezdara ze mnie. Spójrz, jaki naszyjnik kupiłam, prawda, że piękny? He? Czemu ona się rozmazuje? Potrzebuję okularów. I wtedy zaczęła tańczyć, ale żenada. Normalnie gwiazdy widzę, ale mi się kręci w głowie. Mam słabość do pięknej biżuterii. <laughs> Deczko mi niewygodnie. Odsunę nieco stolik, to se nogi rozprostuję. Słuchasz mnie w ogóle? Tak. Wow! Nie! Sorki, mój błąd. Pozbieram. Daj spokój, zostaw to. Moja głowa! Znowu. Nic ci się nie stało? Bywało gorzej. Usiądź, nie przemęczaj się. Mam trochę słodyczy. Chyba będę miał guza. Nie martw się, wiem, co tu pomoże. Herbatka, panienko. W samą porę. A pan? Uwaga! Strasznie mi przykro, ma pan świetny refleks. Masz lokaja? Ekstra! Pewnie. To ty nie masz swojego? I stawiamy. Dzięki, to wszystko. Doskonale. Proszę dzwonić w razie czego. Proszę, pij herbatkę. Ale małe filiżanki. Dobrze, że nie jestem aż tak spragniony. Zdrówko. Pyszności. Nawet niezła.
Kto nam odpowie?
O nie, tylko nie ja. He? Ja znam odpowiedź. Tutaj, ja, proszę, tu jestem.
Żadnych chętnych.
Halo? Ja znam odpowiedź na to pytanie.
Co to za hałas?
To ja i odpowiedź znam.
He?
Tu jestem. I tu też, Sor widzi.
Tak, zapraszam.
Opłacało się robić szum. Poproszę kredę. Nie sięgam. W co ja się wpakowałam? Może mi sor pomóc? Uff! Już prawie. I skok. Ech, to na nic.
Dobra. Pomogę ci. Tylko szybko! Ach!
Gotowe. Tak to się robi. Ha.
Spektakularny sukces!
Dobrze, teraz ty, Rosie, zapraszam.
Ja? Och, dlaczego akurat ja? Skoro muszę... Dziękuję.
Co? Ile ta dziewczyna ma wzrostu? Chyba je drożdże na śniadanie.
Jest! Zobaczmy. Wystarczająco wysoki. Świetnie. Jeden bilet, proszę. Trochę panu brakuje. Naprawdę? Dobra, chwilkę. Na pewno gdzieś mam resztę. Momencik. Nie zapłacę myszą, prawda? Eee, nie ma jej? Piękna pogoda. Aleś ty wysoki. Następny. O, ledwo cię zauważyłam. Mogę wejść? Sorki, takie zasady. Zawsze działało. Hej, mam świetny pomysł. Mam przy sobie kieszonkowe. To powinno wystarczyć. Teraz jestem wyższa. Kupię sobie szpilki. A reszta dla pani. Jadę na wakacje. Pa! To było cwane. Uuu. Mam brakujące pieniądze. Mogę wejść? Sorki, zamknięte. Ech, przynajmniej mam stówę.
I jak nisko zejdziesz? Jest! Główka, a jak?
Powoli, spokojnie.
I co, i już? Jest wyżej ode mnie. Nawet się nie schyliłam. Znacznie niżej, proszę. I to rozumiem. Na bank pod tym przejdę. Widzieliście to? Teraz ja. O, dość łatwo. Oj tam.
La, uwielbiam sprzątać. Czy jest coś lepszego? Wyglądam pięknie. Ulubione wdzianko, takie wygodne. Ten kapelusz dopełni mój look. Prawie. Jeszcze trochę. A, potrząsnę stojakiem. Dawaj kapelusz! O, to do mnie nie pasuje. Nikt w tym nie chodzi. Wiem, jak go zdejmę. Wejdę na pufę.
Ale jestem wysoka, wszystko widzę. Prawie... O nie, mogłam zdjąć wcześniej szpilki. Lecę! Auć, będzie siniak. E, halo? Trudno dziś o dobrych pracowników. Dubu, dubu, dum, cs. Hej! Przepraszam, panienko. Już pomagam. Wreszcie. Chyba nie włożę dziś tego kapelusza. Mogę go dla panienki bez problemu zdjąć. Proszę bardzo. Dziękuję. Wszystko dzięki szczotce. Skoro panienka